Jesteśmy w Łodzi, gdzie już za chwilę podzielimy się ciepłem z rodziną państwa Wojciechowskich. W tym domu jest 7 utalentowanych i fantastycznych dzieciaków. Lidka, dziękujemy za gościnę, ale przyjeżdżamy do ciebie z upominkami od kratki.pl i Fundacji Radia ZET, ale o tym za chwilę. Najpierw proszę przedstaw swoją rodzinę.
No więc ja jestem <laughs> mama, tata jest na górze z wnuczką. Najstarsza jest Agnieszka, potem w kolejności jest Mariusz. To takie trojaczki są Mariusz, Kornelia i Weronika.
Mariusz.
Tak, Klaudia, Michał i Emil.
Przyjechaliśmy do Was, aby podzielić się z Wami ciepłem, dlatego w imieniu firmy kratki.pl i Fundacji Radia ZET, droga mamo, wręczam na Twoje ręce ten oto voucher w kwocie 3,5 tysiąca złotych na zakup ciepłych ubrań dla całej Twojej rodziny.
No, <laughs> jestem po prostu zatkało mnie, <laughs> powiem szczerze. Jestem niezmiernie zadowolona i bardzo dziękuję Państwu wszystkim, którzy tutaj przyczyniliście się do tego, żebyśmy mieli trochę cieplej w domu i na grzbiecie, tak, bo to są na ciepłe ubrania. No i jesteśmy <laughs> bardzo Wam wdzięczni, szczęśliwi, świetna gwiazdka tegoroczna.
To proszę powiedz, jakie będą pierwsze zakupy, co kupicie i komu?
No najprawdopodobniej pierwsze zakupy to będą buty ciepłe, ponieważ tak jak już mówiłam, dzieciaki chodzą daleko do szkoły, więc przemierzają dużą ilość kilometrów. W związku z tym muszą mieć ciepło przede wszystkim w nogi, no i kurtki. No to jest najważniejsze.
Głównie to buty pewno będą, tak? Zimowe, no bo to potrzebne. No na razie tyle, a potem zobaczymy, co będzie potrzebne, to zakupię.
To ja jestem wzruszona, że w ogóle są jeszcze tacy ludzie, którzy chcą pomagać po prostu. Dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziękujemy!
Cała przyjemność po naszej stronie.